Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was takie pożegnanie z krzyżówki XXL, bo już niedługo wchodzi wznowienie tej, premiera, wznowienie tej zdrapeczki. Jak dobrze pamiętam, to chyba ma być ona 20 maja, także ja znalazłam dwie, dosłownie dwie ostatnie z numerem 13 i 14. Udało mi się zdobyć. Więcej już nigdzie, dosłownie nigdzie nie ma. Nie wiem, będę szukała, może mi się uda jeszcze znaleźć, ale udało mi się dwie. Zostawiłam po 3 literki. Także tutaj jakieś tam słowa nam się utworzyły, ale na razie wygranej nigdzie nie ma. Koszt dzisiejszego drapingu to jest 20 zł, także trzymajcie kciuki, zostawiłam po 3 symbole. Także trzymajcie mocno kciuki, łapeczki do góry i bierzemy się za drapanko. A lecimy z numerem 13, najpierw polecimy. Nie mam podkładki, kochani, niestety, bo mój synio się do niej dobrał i mi ją porwał, dosłownie mi porwał. Także tak, tutaj mamy słowo eufemizm i jedno tylko słowo. Tutaj mamy słowo dzik, czyli po jednym słowie i mit na razie. Także lecimy i sprawdzamy, co nam się kryje tutaj. I mamy literkę L. Szukamy literki L. Czy mamy tutaj w słowie alfa, Aleksy, Hel, Nil i tyle. W drugiej, w bonusie nam została literka H tylko. Także trzymajcie kciuki, żeby ona była. Lecimy. Literkę L. Mamy tutaj literkę L, tutaj literkę L, tutaj literkę L i więcej nie ma. I w ostatniej krzyżóweczce mamy w słowo puli, rolada, Alpy, sola. O, mamy tutaj, kochani, już drugie słowo Betlejem i więcej L już nie widzę, więc jest może szansa tutaj na zwrocik. Także lecimy kolejną literkę, jest to literka O. Super. Także lecimy literkę O, szukamy, czy literka O da nam tutaj jakiś wyraz. No tutaj zabrakło nam N. I raczej chyba N to nie będzie, bo by było trochę tych wyrazów. Ale fajnie by było, jak nam te L, H, przepraszam, H się nam tutaj trafiło. Także lecimy dalej. Mamy tutaj literkę O, tutaj mamy literkę O, tutaj mamy literkę O, tu jeszcze mamy literkę O i tyle. Lecimy. Ostatni, czy tutaj O nam da jakiś wyraz, ale chyba raczej też nie.
Tak, tutaj A nam brakuje. Ciekawe, czy będzie A. Także dobra, tu mamy dwa słowa, tu mamy jedno słowo i tutaj mamy jedno słowo. Została nam, kochani, ostatnia literka, a ostatnią literką jest literka Y. No niestety bonusa nie mamy, ale czy literka Y da nam jakieś słowo? Tu mamy jedno słowo. Tutaj mamy literkę Y. No niestety pusto. Lecimy teraz tutaj literkę Y. Mamy drugie słowo tym. Mamy drugie słowo tym. Tutaj mamy literkę. Szukamy literki Y. No tu mamy słowo tym i dzik. No, czyli będzie chyba na to wygląda po dwa słowa. Chociaż tutaj w pierwszym mieliśmy chyba tylko jedno słowo. Tak. Tutaj mamy dwa słowa, bo mamy dzik i mamy tym. No i niestety w bonusie nam H się nie trafiło, więc o, 5000 było do wygrania. Fajnie by było. Także tutaj też nie mamy. A czy ostatniej krzyżóweczce nam Y coś da? Tutaj mamy w słowie Alpy. No niestety. Też nam nic tutaj nie dał. Mam tylko Betlejem. Był mnożnik razy 2. Dla pewności, kochani, sprawdźmy literki. Kontrolne, przepraszam. Mamy literki UP. Także z numerem 13 jest przegrana. Poczekajcie, zaraz do Was wrócę. Już jestem, ja mam malutkie problemy techniczne, omal by mi się telefon nie wyłączył podczas nagrywania, ale już jest ok. Także ta zdrapeczka, jak widzicie, jest pusta. Dobrze, lecimy z numerem 14. Tutaj w pierwszej mamy słowo nawa i lampa już. Mamy dwa słowa. W drugiej krzyżóweczce, w bonusie brakuje nam literki B. W drugiej nie mamy żadnego słowa. I w trzeciej mamy słowo zwiastun i tylko jedno słowo, więc mamy szansę tutaj i w pierwszej krzyżówce. No i bonusie. Ciekawe. Zobaczymy. Mam zostawione trzy literki. Trzymajcie mocno kciuki. I mamy literkę E. Szukamy literki E. Czy literka E da nam tutaj jeszcze jedno słowo? Tutaj brakuje nam literki K.
Tutaj mamy literkę E. O, patrzcie, mamy słowo, mamy zwrocik, zobaczcie, mamy lampa, mamy safe i mamy nawa. A zostały nam jeszcze dwie literki, kochani. Także super. Jeszcze sobie sprawdzimy na końcu, czy wszystko się zgadza. Lecimy. O, tutaj mamy już pierwsze słowo Ewa. Tutaj mamy literkę E. Tu mamy literkę E. Tu mamy literkę E. Tutaj mamy literkę E. I tyle. I w ostatniej... O, uciekło mi. O. I w ostatniej krzyżóweczce mamy tutaj literkę E. I tu mamy tylko literkę E. A i tu jeszcze olej. Ale nie mamy literki O, R. Także tutaj mamy tylko jedno słowo. Także lecimy kolejną literkę. To jest literka C. Niestety nie literka B, ale lecimy literkę C. Czy literka C nam tutaj coś jeszcze da? No tu brakuje literki O. Dobra, lecimy. W bonusie nie mamy literki C. Szukamy tutaj. Tutaj mamy literkę C. Tutaj mamy literkę C. Tutaj, tutaj i tyle. I w ostatniej, czy literka C nam coś tutaj wniesie? Mamy tu literkę C i tu literkę C. Także nic nam się nie utworzyło. Tu mamy jedno słowo. Tutaj też mamy jedno słowo, ale za to mamy w pierwszej krzyżówce trzy słowa. Lampa, safe i nawa. Super. Lecimy, kochani, ostatnią literkę. Czy to będzie literka B, czy nie? Zaraz się okaże. To jest literka D. No niestety bonusu nie mamy, ale jest zwrocik. Jest zwrocik. Zobaczcie, mamy kolejne słowo. Mamy słowo Ada. Super. Prawda. Tu mamy literkę D i tu mamy literkę D, ale niestety nie było literki K. I tu mamy literkę D. No to mamy lampa, Ada, safe i nawa. Cztery słowa, czyli to by było 20 zł. Fajnie. Lecimy do drugiej. Tu mamy literkę D, tu mamy literkę D, tu mamy literkę D, tu mamy literkę D, tu mamy literkę D i tu mamy literkę D. No niestety nie mamy tu, nie utworzyło nam się słowo. Lecimy tutaj, o, mamy drugie słowo data.
Ale więcej D nie ma, więc tutaj mamy tylko dwa słowa. Mnożnik był razy 1. W bonusie było do wygrania 10 zł, to tak dużo tego nie było, ale mamy, kochani, tutaj cztery słowa, jak dobrze policzyłam. Także oddalę trochę, żebyśmy sobie mogli razem sprawdzić. Lecimy pierwsze słowo, lampa. L, A, M, P, A. Jest. Ada. A, D, A jest. Nawa. N, A, W, A. Nawa jest. I safe. S, E, I, W. F. Oj, <laughs> safe. Czyli mamy cztery słowa, czyli mamy 20 zł. Czyli super, fajnie, zwróciło nam się za zdrapeczki. Także sprawdźmy sobie, czy jest O, O, O. Jest O, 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 O. Super, bardzo się cieszę. Także, kochani, na zdrapeczki wydałam 20 zł. Jedna z numerem 13 nam przegrała, a wygrała nam z numerem 14, dając nam 20 zł. Także, kochani, jestem 0, 0. 20 wydane, 20 odzyskane. Szkoda, że nie więcej, ale to się liczy, że coś jest, tak? Że coś padło, że nie jesteśmy na całkowitym minusie. Także, kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek. Kiedy będzie, nie wiem, zobaczymy. Pomyślę. Jeżeli macie jakieś propozycje zdrapkowe, jakieś miksiki chcielibyście zobaczyć, piszcie w komentarzach, ja wybiorę i coś wymieszam. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A zapomniałabym, bardzo serdecznie proszę o łapeczki pod tym filmikiem, o subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie mi naprawdę niezmiernie miło. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej!